Witajcie, moi drodzy. Pod moim ostatnim wpisie na blogu dotyczącym aktywacji struktur DNA poprzez kody światła pojawiło się bardzo dużo zapytań na temat tego, co jest objawem takiej aktywacji, jak można taką aktywację kodów światła rozpoznać w sobie, a przede wszystkim jak można rozpoznać istoty, u których ta aktywacja jest już na wyższym, bardziej zaawansowanym poziomie. I moi drodzy, zacznijmy od tego pierwszego pytania. W jakiej formie możemy rozpoznać aktywację kodów światła, struktur nieaktywnych do tej pory naszego DNA i co się z tym wiąże? Otóż, kochani, aktywacja naszego DNA jest niezależna. Przebiega niezależnie od tego, czy my zdajemy sobie sprawę z tego procesu, czy nasza świadomość jest jeszcze uśpiona. Można to porównać do roślin, które nie mają ludzkiej świadomości obserwowania z ludzkiego poziomu zmieniających się pór roku, a jednak dostosowują się do natężenia światła, temperatury, wydając owoce, zrzucając liście, przygotowując się na zimę. Tak samo jest z nami. Nie ma to znaczenia, na jakim poziomie świadomości jesteś. Uniwersalne zmiany, które dzieją się teraz we wszechświecie, a które spływają w formie strumienia dźwięku i kodów światła tutaj do nas na Ziemię, są absorbowane bezpośrednio do naszego ciała. Jakie mogą być tego objawy? Niezależnie od Twojego poziomu świadomości możesz doświadczać bólu, zmęczenia, senności. Przede wszystkim są to bóle stawów, bóle kości, bóle powięzi. Ma to związek z dostosowaniem kanałów, przede wszystkim kanału centralnego, więc te bóle bardzo często dotyczą kręgosłupa, ale również linii tonalnych, które przebiegają po całym naszym ciele, więc te stawy mogą boleć i lekarze nie znajdują na to sensownej przyczyny. Nasze ciało dostosowuje się, poszerza te struktury aby więcej światła, więcej tych kodów mogło zostać zintegrowanych w naszym fizycznym ciele. Kolejnym takim objawem jest senność i z rozmów z Wami wiem, że większość z Was ostatnimi czasy po prostu śpi, kiedy może i to jest dobre. Jak można sobie pomóc w tym czasie, aby te procesy przebiegały łagodniej? Przede wszystkim należy zadbać o dobrostan ciała fizycznego. Takie banały jak sen, zdrowe odżywianie czy ruch, medytacja są naprawdę czymś esencjonalnym i pomagają nam w łagodny sposób, możliwie jak najbardziej łagodny, przejść przez ten czas ogromnych transformacji, które dzieją się teraz na Ziemi, dzieją się teraz w nas. Kochani, kolejne pytanie dotyczyło tego, jak można rozpoznać takie osoby, istoty, które ten proces mają bardziej zaawansowany, jak to się objawia. Otóż ja mogę na to pytanie odpowiedzieć wyłącznie przez pryzmat empiryzmu, swoich własnych doświadczeń, spotkań z Wami podczas sesji, w których przychodzicie do mnie z pytaniem o cel, sens istnienia, o Wasze zadania na to wcielenie, o pomoc w przepracowaniu lekcji, wyzwań rodowych lub też uzdrowieniu przyczyn karmicznych. I tutaj, kochani, ze swojego doświadczenia widzę, że dusze, które są istoty, które, bo nie wszystkie istoty mają duszę, jak na pewno wiecie, ale istoty, które są na bardzo wysokim poziomie wibracji, są to dusze wysokich poziomów. Ja tutaj mówię dusze od 7 do 10 poziomu. Osobiście najwyżej rozwiniętą istotę, którą znam, to jest osoba, która przechodzi swój proces transformacji między 10 a 11 poziomem. Jest to bardzo wysoko. Powszechna opinia o takich istotach tak wysoko wibracyjnych, tak wysoko rozwiniętych jest taka, że te istoty mają łatwe, przyjemne, piękne, lekkie życie. Otóż, kochani, nic bardziej mylnego. Jest wręcz przeciwnie. Te osoby mają najczęściej w swoim życiu bardzo mocne, trudne i często graniczne lekcje.
I te lekcje są im dane, ponieważ z poziomu doświadczenia przebytych wcieleń te istoty mogą te lekcje zintegrować, odbyć, przepracować. Tak? I ta powszechna opinia, że wysokowibracyjne jednostki mają łatwiej, mają obfitość finansową, sławę, rozpoznawalność, czy cokolwiek, za czym my z poziomu ludzkiego dążymy, jest bardzo błędna. Otóż jedna z najwyżej rozwiniętych istot, z jaką miałam przyjemność pracować, to była kobieta, która była kelnerką, bodajże kelnerką, pracowała w gastronomii i prowadziła z punktu widzenia ludzkiego zwykłe, bardzo, bardzo przyziemne życie. Ale przebywanie w jej otoczeniu, poziom integracji wibracji z poziomu serca był niesamowity. Przebywanie obok takiej osoby sprawiało, że jej wibracja automatycznie podwyższała moją. I nie jest wcale powiedziane, że Twój sukces, jakkolwiek go pojmujesz, jest skorelowany z poziomem rozwoju Twojej duszy, Twojego istnienia. Bardzo często wysoko wibrujące jednostki mają duże problemy natury finansowej czy rodzinnej. I w tym wcieleniu bardzo często takie istoty dają sobie za cel przepracowanie maksymalnie dużej ilości zaszłości karmicznych. Tak? A żeby to zrobić, muszą się spotkać z często granicznymi wyzwaniami, które byłyby niemożliwe do objęcia przez istoty niższego poziomu. I co charakteryzuje takie istoty, które są na bardzo wysokim poziomie integracji tych kodów świetlistych, kodów światła? Otóż pomimo trudności, które mają w życiu, ja też nie mówię, że każdy je ma, tak? Ale pomimo tych wyzwań, to są jednostki, które naturalnie z siebie wibrują na bardzo wysokim poziomie. I To są osoby, których skala wibracji oscyluje od 12 milionów wzwyż. Żeby dać Wam taki odnośnik, taki średni, klasyczny poziom wibracji to jest około 7 milionów. Dodatkowo, co jest bardzo ciekawe, wbrew obiegowej opinii, te osoby nie zawsze są na poziomach wznoszących, nawet patrząc tutaj na skalę Hawkinsa. Nie spotkałam się jednak u tych osób z niższym poziomem niż zaufanie, spokój, czyli jest to taki, powiedzmy to, środek poziomu neutralnego. Bardzo często te osoby w skali Hawkinsa znajdują się na poziomie serca lub zrozumienia. Jakie to ma przełożenie na ich życie? Otóż te poziomy zrozumienia wcale nie sprawiają, że ich życie jest prostsze. Te osoby podchodzą do wyzwań w zupełnie inny sposób. Nie traktują tych sytuacji jako karę. Raczej są w takim spokojnym i uważnym obserwowaniu tego, co się wokół nich dzieje. To, co się dzieje naokoło nich w ich życiu, odbierają jako kolejny aspekt do uzdrowienia, do przepracowania i do wzniesienia. I osobiście dla mnie jest to bardzo, bardzo wznoszące, kiedy ktoś przychodzi do mnie, a to ja często mogę od tej osoby wiele się nauczyć o tym, czym jest spokój i zrozumienie w obliczu przeciwności losu, czym jest zaufanie, kiedy czasem wszystko naokoło się wali. I te zaufanie do procesu jest taką charakterystyczną domeną wszystkich istot, które znajdują się na bardzo wysokim poziomie rozwinięcia swojej duszy. I co za tym idzie, u tych istot występuje bardzo szybka korelacja pomiędzy zaistniałą sytuacją a wyciąganiem z niej wniosków.
I to są sesje, które są dla mnie bardzo budujące, ponieważ takie osoby przychodzą do mnie z konkretnym wyzwaniem, z konkretną rzeczą, która w ich życiu nie działa. Otrzymują rozwiązanie i to bardzo często odróżnia je od tych osób, które jeszcze się nie obudziły albo które gdzieś tam oscylują na początku neutralności, jeżeli chodzi o poziomy wibracji. To jest to, że te osoby robią to, co jest im przekazywane jako odpowiedź na ich pytanie. To jest często fascynujące, kiedy przychodzi do mnie osoba, dostaje plan działania, implementuje ten plan w życie i efekt jest natychmiastowy. Często on przekracza moje wyobrażenie o tym, co mogło być możliwe. I to jest taki piękny objaw wysokiego poziomu świadomości, wysokiego poziomu scalenia tych kodów świetlnych, które do nas przychodzą przez takie jednostki. To jest takie bardzo duże oddziaływanie z poziomu odpowiedzialności za swoje życie na otaczającą rzeczywistość, z poziomu myśli i projekcji. I te osoby wiedzą, że aby otrzymać, należy wykonać konkretną pracę. I teraz tak, kochani. Tak jak już powiedziałam na samym początku, te procesy aktywacyjne dzieją się niejako poza naszym przyzwoleniem. One dzieją się na niewyobrażalnie dla nas wielką skalę, a my jesteśmy gdzieś niżej, na końcu tej ścieżki. Ale jeżeli jesteś gotowy, gotowa na to, aby świadomie pracować z wyzwaniami, które przynosi ci życie, to jednocześnie dzięki temu czynisz w sobie, w swojej energetyce, w swoim mentalu, w ciele fizycznym przestrzeń ku temu, aby te zmiany mogły w tobie zakiełkować. Zobacz, jeżeli chcesz aktywować dziewiątą nić DNA, to na początku w swoim ciele musisz mieć aktywowane struktury energetyczne, czakralne, przepływu energii, które są skorelowane z wibracją dziewiątej nici DNA, tak? Ale żeby to zrobić z kolei, musisz najpierw dotknąć wszystkiego, co jest na samym dole, czyli upewnić się, że jesteś wolny, wolna od głównych zadań z poziomu przepracowania karmy, które wziąłeś na swoje wcielenie, że uzdrowiłeś swoje relacje rodowe, a przede wszystkim wzniosłeś się na poziom miłości własnej do siebie samego. Oczywiście proces przepracowania karmy jest procesem ciągłym. Bardzo często musi się zadziać co nieco na liniach czasowych, liniach czasu właściwych dla nas tutaj w tej strukturze trzywymiarowej, no i pięciowymiarowej. Na niektóre rzeczy, aby one miały miejsce, potrzeba po prostu czasu. Ale dla istot wysokowibracyjnych, pochodzących z wysokich wymiarów, jest to pewnego rodzaju priorytet, aby ciągle przyglądać się sobie i odnajdywać w sobie te aspekty, które są tą ciężkością nie pozwalającą tym świetlistym strukturom uaktywnić się, rozpakować w naszym ciele. I dam wam przykład po sobie. Od jakiegoś czasu zmagam się z bólem dolnego odcinka w kręgosłupie, nawet nie jest kręgosłup. Wszystkie badania wykazały, że absolutnie nic mi nie dolega, ale ten ból istnieje. Zaczęłam się temu przyglądać i doszłam do wniosku, że jest to nic innego jak jeszcze uwięzione w tej części ciała, w tej pierwszej czakrze, struktury energetyczne związane z nieuzdrowionymi emocjami z przeszłości. Proces dzieje się ciągle. Te kanały energetyczne są poszerzone i nagle napotykają barierę na bardzo pierwotnym poziomie. Dlatego ciało fizyczne wyrzuca to jako ból. I zobacz, jeżeli ty masz taką świadomość, to możesz wznieść się do procesu samouzdrowienia. Jeżeli my w potencjale energetycznym mamy dostęp do aktywacji 12, w późniejszym etapie nawet 15 nici DNA, to ty masz dostęp do tej energii ciągle. Ale można to porównać do dziecka, które dopiero zaczyna uczyć się alfabetu, które znajduje się w przespaniałej bibliotece pełnej wspaniałych, mądrych książek. Ale co z tego, że to dziecko tam jest, skoro z poziomu swojej świadomości, swojej wiedzy, swoich umiejętności nie jest w stanie skorzystać z tej wiedzy, która jest zawarta w tych księgach. I to jest taka metafora tego, jak wygląda nasz proces duchowy. Po kolei przechodzimy te stopnie, aż jesteśmy w miejscu, w którym nasz poziom wibracji jest na tyle wysoki, że możemy integrować te zmiany o wiele szybciej. I to jest też bardzo charakterystyczne dla tych istot będących na naprawdę wysokim już poziomie rozwoju. To jest taka możliwość integracji pewnych aspektów w sposób skoku kwantowego. Ja bardzo często obserwuję, że u osób, które są na poziomie wibracji na przykład 13 milionów, sam proces medytacyjny <clears throat> wieczorny podnosi im te wibracje do na przykład 14 milionów. Czyli zobacz, 30-minutowa medytacja u tych osób podnosi ich wibracje na przykład o milion. Jeden proces. Na drugim biegunie tej skali są osoby, które są w 6 milionach, tak? I dla nich zrobienie tego miliona to jest bardzo długi często proces. Więc zobacz, im mocniej wchodzisz w pracę z sobą, tym szybciej pewne aspekty się zadziewają i ty już nie musisz kroczek po kroczku, możesz skoczyć wyżej. Kochani, jesteśmy w bardzo mocnym czasie. Dzisiaj głęboko to czuję, że dzisiaj zaczęły się te procesy w nas. Jeszcze mocniej. One są skorelowane z czasem przesilenia letniego, w którym już jesteśmy. Dlatego zachęcam Was, abyście ten czas wykorzystali na dobry sen, na dobre procesy, podnoszące medytację. Odżywiajcie się lekko, ruszajcie się. Bądźcie w energii spokoju i akceptacji i przyzwólcie sobie na to, aby te cudowne zmiany mogły również być Waszym udziałem. Tego Wam z całego serca życzę. Przytulam. Do zobaczenia.